Kochana, czy kiedykolwiek poczułaś niepokój w sercu, jakby wszechświat próbował przekazać ci coś ważnego? To uczucie, że istnieje potężny sekret dotyczący twojego przeznaczenia miłosnego, który czeka na ujawnienie? Jeśli słyszysz tę wiadomość teraz, wiedz, że nic nie dzieje się przypadkiem. Aniołowie przesyłają wyraźny i pilny znak, abyś przebudziła się do prawdy, która może odmienić twoje życie. Są chwile, kiedy życie wydaje się skomplikowaną układanką, w której brakuje elementów lub są one w złych miejscach. Zastanawiasz się, dlaczego pewne osoby pojawiają się w twoim życiu, a inne odchodzą, pozostawiając bolesną pustkę. Ale kochana, aniołowie chcą, abyś wiedziała, że każdy element, każde spotkanie i każde pożegnanie są częścią o wiele większego boskiego planu. Czy czujesz, że kochałaś kogoś głęboko, może nawet bez wyjaśnienia? Że mimo upływu czasu ta osoba nadal pojawia się w twoich myślach i snach? To nie jest przypadek. Kiedy dwie dusze są sobie przeznaczone, wszechświat zawsze znajdzie sposób, by je połączyć, nawet jeśli droga wydaje się pełna przeszkód. Aniołowie wysłali mnie, aby przypomnieć ci coś ważnego. Twoje serce nie kłamie. To uczucie głębokiego połączenia, dreszcz, gdy słyszysz imię tej osoby, niewytłumaczalna pewność, że wasze losy są splecione. Wszystko to jest szeptem z niebios. Przypomnieniem, że twoja historia miłosna została napisana, zanim jeszcze przyszłaś na świat. Ale pamiętaj, kochana, przeznaczenie nie zmusza, tylko prowadzi. Masz wolną wolę, by przyjąć lub zignorować znaki. Jednak aniołowie nalegają, abyś zwróciła uwagę, ponieważ wszechświat działa teraz na twoją korzyść. Może zauważyłaś powtarzające się liczby, prorocze sny lub przypadkowe spotkania. Nic z tego nie jest przypadkiem. Prawda jest taka, że prawdziwa miłość nie znika. Przemienia się, wzmacnia i czasem potrzebuje czasu, by rozkwitnąć. Jeśli czujesz, że ktoś nadal zajmuje szczególne miejsce w twoim sercu, wiedz, że to uczucie nie jest jednostronne. To, co jest ci przeznaczone, znajdzie drogę do ciebie, ale musisz być otwarta i czujna. Aniołowie chcą, abyś zrozumiała, że czekanie nie jest na próżno. Każde wyzwanie, jakie napotkałaś do tej pory, przygotowało cię na głębszą i prawdziwszą miłość. Może poczułaś ból, odrzucenie lub straciłaś nadzieję, ale każda łza została dostrzeżona i doceniona przez niebo. Twoja cierpliwość i wiara nie pozostaną niezauważone. To jest wezwanie, aby zaufać. Zaufaj boskiemu planowi, nawet jeśli wszystko wydaje się zagmatwane.
Odpowiedzi nadejdą w odpowiednim czasie i zrozumiesz, dlaczego pewne rzeczy musiały się wydarzyć, zanim ta miłość mogła w pełni rozkwitnąć. Kochana, czas otworzyć swoje serce i uwolnić się od lęków, które cię powstrzymują. Niepewność i wątpliwości tylko opóźniają to, co Wszechświat już dla ciebie przygotował. Zrób krok wiary i pozwól sobie uwierzyć, że wielka miłość jest ci przeznaczona. Miłość, która przekracza czas i przeciwności. Aniołowie chcą również, abyś zrozumiała, że prawdziwa miłość nie opiera się na kontroli czy obsesji, lecz na wolności i akceptacji. Pozwól, aby naturalny bieg wydarzeń cię prowadził, ponieważ ten, kto naprawdę jest twój, zawsze znajdzie drogę powrotną do ciebie. Jeśli nadal czujesz, że to nie jest właściwy czas, pamiętaj, że aniołowie działają za kulisami, aranżując doskonałe spotkania i zbiegi okoliczności. Wszystko jest przygotowywane z boską miłością, która pragnie tylko twojego pełnego szczęścia. Pozwól sobie marzyć o tej przyszłości. Wyobraź to sobie, poczuj w sercu. Zobacz siebie u boku tej wyjątkowej osoby, dzieląc miłość, która jest bezpieczna, silna i prawdziwa. To nie jest puste pragnienie, lecz wizja, którą aniołowie chcą, abyś zachowała. A teraz szczególne przesłanie. Jeśli widzisz tę wiadomość, potraktuj to jako bezpośrednie wezwanie od aniołów. Potwierdzenie, że coś wspaniałego nadchodzi i że twoja cierpliwość zostanie wynagrodzona w sposób, jakiego nawet sobie nie wyobrażasz. Możesz wątpić, ale nie ignoruj znaków. Wszechświat spiskuje, aby sprowadzić tę osobę do twojego życia. Połączenie już istnieje i jest zbyt silne, by je zerwać. Nawet jeśli tego nie widzisz, energia tego spotkania się wzmacnia. Nie zdziw się, jeśli w najbliższych dniach otrzymasz wiadomości, znaki lub spotkasz kogoś niespodziewanie. Bądź czujna, bo aniołowie działają w zaskakujący sposób, aby zbliżyć wasze drogi. To jest decydujący moment dla ciebie, kochana. Czas przygotować się emocjonalnie, wzmocnić wiarę i otworzyć się na miłość. Nic już nie powstrzyma tego, co jest ci przeznaczone. Miłość, której tak pragniesz, jest już w drodze, a aniołowie chcą, abyś wiedziała, że jest piękniejsza i głębsza niż kiedykolwiek mogłaś sobie wyobrazić. Trwaj mocno, bo właściwy moment jest bliżej niż myślisz. Ta wiadomość jest darem z nieba, odpowiedzią na twoje najgłębsze modlitwy. Uwierz i przyjmij ją z otwartym sercem, bo coś niezwykłego zaraz wydarzy się w twoim życiu miłosnym. Przygotuj się na miłość, która przekracza czas i odległość. Miłość, która leczy, wzmacnia i przemienia. Kochana, aniołowie proszą, abyś zaufała.
Prawdziwa miłość została już Ci obiecana i przyjdzie do Ciebie. Kochana, jeśli czujesz, że Twoje serce woła tę osobę w ciszy nocy, wiedz, że to nie są tylko myśli. To energia przyciągania, którą aniołowie wzmacniają każdego dnia. Czasami myślisz, że to pragnienie jest jednostronne, że tylko ty tęsknisz, ale zapewniam cię, że dusze połączone przez przeznaczenie zawsze się nawzajem odnajdują. To uczucie, które nosisz w sercu, nie jest przypadkiem. To echo dawnej obietnicy. Aniołowie szeptają, abyś zaufała znakowi, który już kilka razy pojawił się na twojej drodze. Może była to melodia, która przywoływała wspomnienia, liczba, która pojawia się wszędzie, lub imię, które słyszysz w najmniej oczekiwanych momentach. To nie przypadek. Wszechświat daje ci sygnały, że wasze dusze są połączone silniejszą więzią, niż sobie wyobrażasz. Czy zauważyłaś, jak często twoje myśli krążą wokół tej osoby, mimo że próbujesz się od nich uwolnić? To dlatego, że coś znacznie potężniejszego niż logika wzywa cię do tego połączenia. Aniołowie przypominają, że czasem to, czego serce pragnie, nie jest błędem ani iluzją, ale drogowskazem do przeznaczenia, które już zostało zapisane. Nie pozwól, aby wątpliwości zgasiły ten ogień. Czasem umysł próbuje zagłuszyć to, co czuje dusza, szukając racjonalnych wyjaśnień dla rzeczy niewytłumaczalnych. Ale miłość działa inaczej, kochana. Prawdziwa miłość nie szuka powodów. Ona po prostu jest. Istnieje ponad czasem i przestrzenią. Wyobraź sobie, że aniołowie działają za kulisami, przesuwając wydarzenia, by przyspieszyć wasze spotkanie. Może ta osoba potrzebuje czasu, by się przebudzić i zrozumieć swoją drogę. A może to ty musisz dojrzeć do tego, co was czeka. Cierpliwość jest cnotą, a aniołowie chcą, abyś uwierzyła, że opóźnienia są tylko pozorne. Może wydaje ci się, że wszystko jest przeciwko tobie, ale w rzeczywistości to właśnie teraz, w tej ciszy, aniołowie przygotowują grunt pod coś niezwykłego. Czasem prawdziwa magia wymaga czasu, by mogła się ujawnić w całej swojej pełni. Nie spiesz się więc, kochana. Wszystko przyjdzie we właściwym momencie. Aniołowie widzą twoje zmagania, te nieprzespane noce i chwile zwątpienia. Wiedzą, że czasem czujesz się zagubiona, pytając, czy to uczucie ma sens. Ale pamiętaj, że największe cuda przychodzą wtedy, gdy najmniej się ich spodziewasz.
Musisz tylko uwierzyć i pozwolić wszechświatowi działać. Pomyśl o tym połączeniu jak o kwiecie, który musi przejść przez wszystkie pory roku, by w pełni rozkwitnąć. Zima może być długa i mroźna, ale wiosna zawsze nadejdzie, przynosząc ze sobą nowe życie i nadzieję. Aniołowie pragną, byś ufała w to, co jest ci pisane, nawet gdy wszystko wydaje się skryte w cieniu. Czasem aniołowie pozwalają nam doświadczyć samotności, byśmy mogli naprawdę docenić obecność ukochanej osoby. Twoja tęsknota nie jest karą, lecz przygotowaniem na coś wyjątkowego. Ból oddzielenia to sposób na wzmocnienie twojej duszy i oczyszczenie serca z przeszłości. Aniołowie wiedzą, że miłość, którą nosisz w sercu, jest potężna. Jest jak światło latarni, które rozświetla ciemność, wskazując drogę temu, kto do ciebie zmierza. Wiedz, że twoje uczucia nie są słabością, lecz siłą, która przyciąga to, czego pragniesz. Wyobraź sobie chwilę, gdy wasze spojrzenia się spotkają, a dusze rozpoznają się nawzajem. Ten moment jest bliżej niż myśl. Być może teraz nie widzisz, jak wszystkie kawałki układają się w całość, ale każdy krok, każda decyzja, każda emocja prowadzi cię bliżej do spełnienia. Twoje przeznaczenie jest już zapisane, a aniołowie wiedzą, że droga, którą podążasz, jest słuszna, kochana. Twoje serce jest bramą do cudów. Aniołowie proszą, abyś pielęgnowała wiarę, abyś karmiła się nadzieją, nawet gdy rzeczywistość zdaje się nie sprzyjać. Cierpliwość i zaufanie to klucze do otwarcia drzwi, za którymi czeka miłość, której pragniesz. Czy czujesz, jak twoje serce bije mocniej na samą myśl o tej osobie? To aniołowie przypominają ci, że miłość jest wieczna i niezniszczalna. Nawet jeśli teraz wasze drogi się rozeszły, energie waszych dusz już się przenikają, zbliżając was ku sobie. Nie wątp, że jesteś kochana. Nawet jeśli ktoś nie potrafił tego pokazać lub docenić w przeszłości, aniołowie wiedzą, że zasługujesz na miłość pełną, prawdziwą i bezwarunkową. Każda chwila tęsknoty jest częścią drogi ku wielkiemu spotkaniu. Kochana, pozwól sobie marzyć. Wizualizuj miłość, którą pragniesz przyciągnąć. Wyobraź sobie, jak ta osoba patrzy ci w oczy, jak trzymacie się za ręce, jak wasze serca biją w jednym rytmie. Aniołowie przypominają, że to, co możesz sobie wyobrazić, jest już możliwe. Wszechświat nie zna granic, a przeznaczenie działa poza czasem. Aniołowie pracują niestrudzenie, aby złączyć was w odpowiednim momencie. Nie martw się o szczegóły. Uwierz, że twoje pragnienie jest już w drodze do ciebie. Twoja cierpliwość, wiara i miłość są kluczami do bramy przeznaczenia.
Pozwól aniołom działać, przyjmując każdy dzień z nadzieją i wdzięcznością. Nawet jeśli droga jest kręta, aniołowie wiedzą, dokąd cię prowadzą. Twoje przeznaczenie miłosne już się tworzy, kochana. Przygotuj się, bo chwila, w której twoje serce zostanie napełnione radością, jest bliżej niż przypuszczasz. Aniołowie błogosławią cię w tej podróży ku miłości, która jest już twoja. Kochana, jeśli dotarłaś do tego momentu, wiedz, że aniołowie mówią do ciebie nie bez powodu. To znak, że ta wiadomość jest przeznaczona właśnie dla ciebie. Jeśli poczułaś w sercu echo tych słów, potwierdź ich moc, wpisując liczbę 1111 w komentarzu. To symbol otwartych drzwi do przeznaczenia, świadectwo Twojej gotowości na nadchodzące cuda. Nie pozwól, by przesłanie aniołów umknęło Ci w wirze codzienności. Subskrybuj nasz kanał, włącz dzwoneczek powiadomień i pozostań w bliskim kontakcie z tymi, którzy czuwają nad Twoim losem. Każda wiadomość od aniołów to kolejny krok ku spełnieniu Twoich pragnień, a nadchodzące przesłania mogą być kluczowe dla Twojej drogi do szczęścia. Pamiętaj, że Wszechświat wspiera odważnych, tych, którzy ufają głosowi serca i podążają za wezwaniem swojej duszy. Jesteś bliżej swojego przeznaczenia niż sądzisz. Transformacja zaczyna się od decyzji, od wyboru, by uwierzyć, zaufać i otworzyć się na miłość, która jest dla ciebie przygotowana. Aniołowie przypominają, że każda zmiana zaczyna się w twoim wnętrzu. Masz w sobie moc, by przyciągnąć wszystko, czego pragniesz. Daj sobie pozwolenie, by kochać i być kochaną w pełni, bez strachu, bez ograniczeń. To właśnie ta wiara zapali iskrę cudu, który na ciebie czeka. Zostaw przeszłość za sobą. Uwolnij się od tego, co już nie służy twojej duszy i odważ się zrobić krok ku przyszłości pełnej miłości. To jest twój czas, kochana. Aniołowie są przy tobie, gotowi prowadzić cię w stronę spełnienia. Wierz w cuda, bo Wszechświat jest gotów je dla ciebie zrealizować. Zaufaj sobie, słuchaj głosu aniołów i idź naprzód z podniesioną głową. Twoje przeznaczenie już na ciebie czeka. Sięgnij po nie z odwagą. Jesteś gotowa, kochana. Aniołowie są z tobą, a twoje przeznaczenie wzywa cię ku miłości, jakiej nigdy dotąd nie zaznałaś. Uwierz, a Wszechświat odpowie.